Witajcie! Dzisiaj pokażę, jak wstawić emotkę na przykład do maili czy innych wiadomości. Emotki są to takie małe obrazki. Za pomocą tych obrazków możemy wyrażać nasze uczucia, emocje, ale nie tylko. Korzystam z systemu operacyjnego Windows 10. Pokażę w notatniku, jak to zrobić. Napiszę
W, I, T, A, M.
witam.
Witam, spacja.
I na końcu wstawimy jakąś uśmiechniętą buźkę. Wciskam Windows plus kropka.
Tarza się ze śmiechu 1 z 44 poziom 2.
Otworzył nam się panel z tymi obrazkami właśnie i strzałeczkami możemy sobie wybierać. Jest ich tutaj teraz chyba 44. Wciskam strzałkę w prawo na przykład.
Uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach 2.
O, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. To taka malutka buźka narysowana. No to wciskam Enter.
Witam, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Panel emoji jest.
Escape'em zamykam panel z tymi buźkami i teraz napiszę jeszcze coś. Aha, udało mi się wstawić emotkę, napiszę.
U, D, A, L, O, U, E, I, M, E, I, L, C, S, W, S, T, A, I, C, E, M, O, T, K, L. Emotka, spacja.
I na końcu też wstawimy jakiś obrazek, czyli Windows kropka.
Uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach 1 z 40.
No i strzałeczką zobaczę, jakie tu są jeszcze obrazki.
Tarza się ze śmiechu 2 z 40.
O, tarza się ze śmiechu. Dobrze, niech to będzie.
Udało mi się wstawić emotkę. Kropka. Tarza się ze śmiechu. Tarza się ze...
Wciskam Escape, aby zamknąć panel z emotkami.
Panel emoji jest zamknięty. Kropka.
No i zobaczymy, jak to wyszło.
Witam, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Udało mi się wstawić emotkę. Kropka. Tarza się ze śmiechu.
<laughs> Tarza się ze śmiechu. No i to na dzisiaj wszystko. Życzę miłej zabawy. Trzymajcie się. Cześć!